Jan Brzechwa, Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka, widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik z galanterią zdjął melonik i powiada: chodź Biedronko, wyjdź Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka.